Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Narcyz jest nadmiernie czujny, jest przewrażliwiony. Kiedy robisz coś korzystnego dla narcyza, kiedy odnosi korzyści z relacji z tobą, to w dalszym ciągu zwróci się przeciwko tobie na koniec. Możesz go wspierać, możesz mu pomagać, możesz spełniać jego żądania, lecz narcyz i tak zwróci się przeciwko tobie. Może nawet zwrócić się przeciwko tobie wtedy, gdy mu pomagasz. Nie zawsze nastąpi to na sam koniec relacji. Narcyz doświadcza wzmocnionego stanu wrażliwości sensorycznej, któremu towarzyszą wyolbrzymione zachowania. Celem tego jest wykrycie działań, które mogłyby mu zaszkodzić. Nadmierna czujność przychodzi wraz z paranoją. Narcyz ma urojenia. Myśli, że wszyscy chcą go dopaść, że są nastawieni przeciwko niemu, że chcą go źle traktować. Narcyz może czuć się tak, jakbyś chciał zyskać przewagę, kontrolę, jakbyś chciał odebrać mu autorytet, władzę. Narcyz czuje się tak, jakbyś chciał go czegoś pozbawić, jakbyś chciał mu coś ukraść, zabrać. Narcyz ma niesłuszne, nieuzasadnione podejrzenia. Jest nieufny. Wierzy, że robisz coś takiego, o czym nie wie, o czym nie ma pojęcia. Chociaż mu pomagasz, wspierasz go, spełniasz jego żądania, podporządkowujesz się. Pomimo tego narcyz wierzy, że masz jakiś ukryty cel, motyw, że chcesz mu zaszkodzić. Narcyz nie wierzy w to, że twoje intencje są szczere, dobre. Nie wierzy w to, że naprawdę bezinteresownie, bezwarunkowo chcesz mu pomagać.
Narcyz uważa, że chcesz go wykorzystywać, że chcesz go kontrolować. Wszystko to, co mówisz do narcyza, nie jest odbierane na serio. Wszystko to, co robisz dla narcyza, nie jest odbierane na poważnie. Narcyz gra z tobą w grę. Wykorzystuje cię dla własnych korzyści, dla realizacji własnych celów, dla określonego zysku. Dlatego narcyz podejrzewa, że robisz to samo. Jest pełen obaw. Sądzi, że chcesz go dopaść pierwszy, że chcesz go pierwszy zdradzić, okraść lub odrzucić. Niezależnie od tego narcyz będzie pozostawać w twoim otoczeniu, będzie brać od ciebie wszystko to, co może zagarnąć. W międzyczasie będzie uważny, ostrożny, by uniknąć potencjalnych problemów, komplikacji, niebezpieczeństwa. Cokolwiek dobrego zrobiłeś dla narcyza, nie było widziane, odbierane przez niego jako szczere, prawdziwe, autentyczne. Narcyz nie bierze tego na serio, nie traktuje tego na poważnie. Możesz robić wszystko na poważnie, możesz nie mieć żadnych ukrytych motywów, możesz to robić bezwarunkowo, bezinteresownie, możesz wierzyć w to, że coś budujesz, że poprawiasz waszą relację, związek. Możesz uważać, że robisz coś istotnego, znaczącego, lecz możesz nie zdawać sobie sprawy z tego, że bierzesz udział w grze, w jakiejś chorej grze. Nie wiesz nawet w jakiej, nie wiesz na jakich zasadach. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Nie jesteś świadomy tego, że jesteś w grze, ponieważ masz szczere intencje, masz dobre intencje, chcesz osiągnąć coś dobrego, chcesz zbudować coś istotnego, znaczącego. Narcyz jest nadmiernie czujny, podejrzliwy, przewrażliwiony. Dlatego postrzega to tak, że podejmujesz jakieś działania, realizujesz jakiś plan, który ma na celu go pokonać.
Niezależnie od tego, co dobrego zrobiłeś dla narcyza, niezależnie od tego, ile dobrego dla niego zrobiłeś, to nie sprawia, że postrzega cię jako troskliwą, kochającą osobę. Narcyz widzi to tak, że usiłujesz go kontrolować, wykorzystywać. Jest nadmiernie czujny, ponieważ robi takie rzeczy ludziom. Kontroluje ich, wykorzystuje, udaje, że coś buduje, rozwija, udaje, że chce stworzyć z tobą coś znaczącego, istotnego, wyjątkowego, podczas gdy knuje, spiskuje przeciwko tobie lub chce coś od ciebie wyłudzić. Narcyz nie jest w stanie rozpoznać, kiedy ktoś jest prawdziwy, autentyczny, szczery. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie wierzy w to, że ludzie tacy są, że mogą tacy być. Narcyz uważa, że każdy, że wszyscy chcą go wykorzystać, że chcą uzyskać nad nim przewagę. Narcyz wierzy w to, że inni wykorzystują go dla własnych korzyści, profitów, zysku. Narcyz ma na celu to, by wykorzystać cię pierwszym, zanim to ty wykorzystasz jego. Tak myśli. Myśli na zasadzie kto kogo pierwszy. Chodzi o to, żeby dopadł, wykorzystał, zniszczył, zdradził ciebie, zanim to ty zrobisz jemu. To nieustanna rywalizacja. Z powodu jego natury, z powodu jego rywalizacji, z powodu jego obsesyjnej potrzeby zwycięstwa, wygranej, narcyz będzie odgrywać swoją rolę tak, jakby był z tobą. Podczas gdy planuje, jak ci zaszkodzić, snuje plany przeciwko tobie. Nie tylko je snuje, lecz także je realizuje w sekrecie. Narcyz nie może ufać nikomu, ponieważ myśli, że wszyscy są tacy sami, że wszyscy są tacy jak on. Wierzy w to, że każdy jest tak manipulujący, kontrolujący. To dla niego gra, w którą musi wygrać, musi zwyciężyć, musi pokonać przeciwnika. Z powodu nadmiernej czujności narcyz manipuluje ludźmi, ludźmi, którzy nigdy nie mieli w planie mu zaszkodzić. Narcyz manipuluje ludźmi, którzy chcieli dla niego jak najlepiej, To autosabotaż. Narcyz niszczy relacje, związki, kontakty, rzeczy istotne, ważne, również takie, które byłyby dla niego dobre. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.